Elo, to Kuba85 witaj w kolejnym na moim kanale. Dzisiaj jak zwykle gram w kocią przygodę znalazłem iglo. Trochę tu przeleciałem, jak widzicie. I w ogóle chyba ze 6 iglo widziałem i w żadnym nie było piwnicy. A to i tak też nie jest idealne iglo. Zaraz wam pokażę czemu. Bo ogólnie tak, ten zombiak i wieśniak, którego tu nie ma już, były tam, wyżej. Więc no, ale dobra. W takim razie to po prostu robimy i pora zrobić to osiągnięcie. W międzyczasie w sumie nie wiem, mogę wam powiedzieć o śmierci, bo pewnie jak widzicie jest dodatkowa śmierć. No, leciałem elytrą i nie wiedziałem, że ona tak szybko się psuje. I nagle przestałem lecieć i zacząłem spadać w dół. Więc no, taka historia. Się tu odmienia. Ja na górę pójdę zerknąć w ogóle. Dzisiaj chyba te moby będą <laughs> halloweenowe, więc pójdziemy do Netheru i będziemy polować na mroczne szkielety i może na te zombiaki, znaczy zombiaki, szkielety z dynią. I w ogóle to ostatni raz, kiedy będziecie mogli zobaczyć tego mojego skina halloweenowego, bo nie wiem, czy za rok będę nagrywał, a jak będę, to nie wiem, czy z tym skinem. Bo jak pamiętacie, w tamtym roku miałem inny skin. O. Ja się tak zdejmę, żebyście zobaczyli go w pełnym wydaniu. Na live już, jak widzieliście, miałem zwykłego skina. Albo halloweenowego, bo nie wiem, czy... Bo może być tak, że zapomnę go zmienić sobie. Ile on będzie tak? Kurde, ja wiem. Klaty i powinno wtedy być szybciej podobno. Jestem klat. Może też łóżko mu tu przyniosę. Nie chciałam robić tego przed odcinkiem, ale wiem, co na pewno będę musiał zrobić. Będę musiał to zrobić. Bo teraz... Bo no nie będziemy raczej taki kawał drogi do naszego domku A, my nie mamy wskaźnika, bo mi się usunął, no tak. Dobra, odmieniaj się szybciej. Weźmiemy sobie kocioł. Skąd ja mam tyle śnieżek?
I w ogóle znalazłem tego kota. Tego czarnego całego tutaj niedaleko. Więc no. Trochę to zajmuje, ale nie będę się tepał, bo on albo mi zniknie, albo się nie uleczy. Jedno z tych dwóch. Tylko po to tu jesteśmy, by go wyleczyć. Wydaje mi się, że pajęczyna też na to mogła. Została tu jedna pajęczyna. Chociaż nie wiem, czy było więcej, bo ja tutaj biegałem i polowałem na creepery, żeby mieć gunpowdera. I no, żeby potem sobie latać. Starsi widzowie pewnie wiedzą, że ja tak sobie lubię po pomieszczeniu skakać, jak na coś czekam albo się nudzę. Tym razem czekamy. I wiem, mógłbym tu niby zrobić cięcie lub coś, ale to może być w każdej chwili, ja nie wiem, ile taki zombiak się może odmieniać. O! I się odmienił. Doktor zombie. I mamy całą zakładkę zwykłego świata. Dobra. Teraz zajmiemy się netherem sobie. Tego raczej nie będę miał, ale dobra. Po prostu tepnijmy się do domku. O nie, zdam sobie sprawę, że ja przecież nie będę też miał wskaźnika twierdzy. Dobra. Dom, żeby od razu było niebieski i save. Zegar sobie weźmiemy. Wiem, że pewnie nie będą wiedzieli, gdzie to schować i potem sam będę musiał to chować. Nie, elytrę zostawiam, elytra mi się może przydać. Na pewno by mi się bloki przydały w netherze. A i tak w sumie do magazynu muszę pójść, bo tam jest mój ten portal. Kurczę, ja miałem 30 minut ustawione. Tak, ja miałem 30 minut. Cięcie chwilowe małe. Dobra, już wszystko pasuje.
Musiałem zmienić po prostu budzik. Dobra, to nieistotne. Weźmy sobie tyle kamienia, którego ostatnio przetapiałem na tę endermaniarkę, którą budowaliśmy na live'ie. Coś jeszcze Jedzenia nie mam. O kurde, ja w ogóle nie mam jedzenia. To już wiem, co będę dzisiaj robił. Będę jedzonko robił. Pamiętam, jak na moim starym świecie miałem całe skrzynie jedzenia. A teraz kończy mi się. Dobra. Chodźmy do Netheru. Oho, już do mnie strzela. Au, to nie było planowane. No ty gałga. Tuż. I dobrze ci tak palcie. Ja muszę iść. W ogóle nie wiem, czemu mam taką lawę. Tu muszę iść. Dobra. Ciekawe, czy znajdę jakiegoś Halloweenowego mobka. Pozwólcie, że się tepnę na górę, ale może tutaj. Musiałem zobaczyć normalnym. Fajnie, powiem, fajnie byłoby spotkać z dynią. Fajnie byłoby, jakby tu było jaśniej, a nie ciemno. Oczywiście, jak dzisiaj nie zbierzemy, to ja... Mamy, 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 mamy. A ja nie mam tej łódki.
Sorry. Kurde. Do łódki jednak chyba sam kiedyś sobie zapakuję. Chciałem zamknąć, ale utknąłem z nim. Zagasta nie wziąłem strzałów. Miałem je wziąć. Zostawię ten kobel, niech tu będzie jako znak, że chciałem zatrzymać, a prawie ginąłem od tego. Fajnie byłoby zebrać czaski, żeby w następnym odcinku już zapolować na Withera. To też będzie nam potrzebny do bacona. Jest tu mroczny szkielet. Byłem tu, byłem. Siodło mi się może sprzedać. Dobra, pójdźmy tu, bo tu oświecone. A dla nich chyba jest bez różnicy, gdzie się respią. Wystraszyłem się dźwięku piglina. Znaczy pigmena zombie. No bo... Halo? Słyszę. Gdzie masz swojego koleżkę? Tutaj ewidentnie nie masz koleżki. Ale może u góry. Słyszę gdzieś. Dobra. Tu jest jakieś wyjście. A to zwykłe. Nie obchodzi mnie zwykły.
Au. Nie tak to planowałem, ale mamy kolejnych. Tylko tak, żeby... Dobrze. Właśnie nie wypuścił żaden. Nie chciałem, żeby ten pigment dostał. Bo nie mam nastroju na walkę z nim jakoś. Wam powiem. Jeju, poszukiwanie tych czaszek to nie jest fajna rzecz. Jest ciemno i mi od mikrofona świeci światło na ekran. To jak możecie się spodziewać, nie jest pomocne. Szkielet, idź se. Nie szukam ciebie, tylko szukam twojego kolegi netherowego. Ech. Kurde, na mapie widzę ciągle, ale nie wiem gdzie. Jest tu szkielet mroczny. Byłem tu, tutaj nikogo nie ma. Blaze. A jak Blaze, to może gdzieś będzie też mroczny szkielet. Aha. Chyba byłem tu już dzisiaj. Kurde. Na górę wyjdźmy. W ogóle już zaś mi głód leciał. Au. Au. Jedzonko.
Mam decyfr. Mam. O. No i nie dał głowy. Au. Proszę mnie nie bić. Mnie nie interesujecie mnie. Chodź. To właśnie pojawił się na moich oczach mroczny szkielet z dynią? Czy mi się tylko wydawało? Chodź tutaj. I żaden dyni, znaczy dyni, głowy nie dał. A ty leć, bo już mojem nie interesujesz mnie. O! A pan tu się na pewno mi tu zrespił. Au! Ja zaraz zginę. Dobra, chowamy się na chwilę. Dobra, zaznaczę tu się twierdza, bo na pewno tutaj wrócę z jedzeniem. Ale pomyślmy, co teraz zrobić. Jedzenia nie mamy. Czaszek nie mamy. Niczego nie mamy. Możemy zrobić albo raz. Wrócić do domu. Ja tutaj po prostu wrócę po nagrywaniu z jedzeniem. Albo dwa, lecieć na te mroczne szkielety, licząc na to, że nie zginiemy. Albo liczyć na to, że tutaj będę miał jedzenie. Chwila, bo w sumie nie pomyślałem o tym. Zgniłe mięso. Lepsze rydz niż nic. Tutaj na pewno nie mam, bo tu mam przygotowane do tej endermaniarki. Dobra. Nie sądziłem, że będę jadł zgniłe mięso. Po prostu ja się farmą nie zajmowałem i tak to wyszło. A tą farmę też miałem zmieniać. I pewnie się tym będę zajmował w następnych odcinkach. Znaczy nie w odcinkach, ale po prostu tak się... Na pewno będę chciał... Znaczy, muszę automatyczną farmę chyba zwierząt zrobić, bo wtedy to będzie najlepsze rozwiązanie. Bo nie będę się musiał przejmować, że już mi się mięso kończy.
Dobra, idziemy tam. Idziemy. Prawie wypadłem w lawę. To by był fail lock. Znaczy może nie loku, bo... Au, bo... Umówmy się. Ja to tutaj już tyle faili zrobiłem, że... By nie wiem. Dajcie mi tu mroczny szkielet. Tam jest. Delikwent. Chodź. Te gaz, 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 gaz. Gdzie on jest? Wypłynę. Przeżyję, przeżyję, przeżyję. Myśleliście pewnie, że nie przeżyję, prawda? O, witam. Jakbym miał spaczonego grzyba, to bym cię wykorzystał. Ale nie mam. Jestem w trochę kryzysowej sytuacji. Znaczy, nie jestem kryzysowej, bo się podbuduję zaraz do góry. Ale to już zrobię sam. No niestety czaszki nie udało nam się zdobyć. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się spodobał. Że chcecie więcej. W następnym odcinku mam nadzieję, że uda się tego Withera zrobić i zabić. A ja się na razie z wami żegnam. Pa! Cześć!